Związku Żołnierzy Armii Krajowej Koło Obozu Nisko Stalowa Wola o pomoc w dekoracji. Pani wójt zostanie udekorowana medalem, na którym jednym z wizerunków, na jednej stronie jest postać żołnierza, którego wykonał dla nas Andrzej Pityński, a Andrzej Pityński, jak wielu z Was wie, był synem żołnierzy, którzy walczyli pod Kuryłówką i poznali się na wozie podczas transportu, kiedy byli obydwoje ranni. Także tutaj też taka symboliczna jest sytuacja. Dziękuję.
Z wielką satysfakcją informuję, że pani Agnieszka Węszyńska otrzymuje odznakę za zasługi dla Koła Obozu Nisko Stalowa Wola Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. Dekoruje prezes koła Zbigniew Partyka.
Nie, nie, już jest chyba dobrze. Tak, to jest zabezpieczone, teraz to nie spadnie. Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Chcemy zdjęcie jeszcze później.
Może teraz staniemy, Zrobimy, bo tutaj jak mamy tutaj panów, to sobie
tak, tak. To ja tutaj proszę do środka, ja też bym chciał być w środku. Dzięki.